Szczęść Boże, witajcie, mamy dzisiaj sobotę. Witam Was w Kromce Słowa, w święto Przemienienia Pańskiego. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wziął ze sobą Piotra, Jakuba i Jana i wyszedł na górę, aby się modlić. Podczas modlitwy zmienił się wygląd jego twarzy, a jego ubranie stało się lśniąco białe. Rozmawiało z nim dwóch mężczyzn. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się w chwale i mówili o jego odejściu, które miało się wypełnić w Jeruzalem. Tymczasem Piotra i jego towarzyszy zmógł sen. Gdy się obudzili, zobaczyli jego chwałę i obydwu mężczyzn stojących przy nim. Gdy tamci odchodzili od niego, Piotr, nie wiedząc, co mówi, odezwał się do Jezusa. Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla ciebie, drugi dla Mojżesza, a trzeci dla Eliasza. Gdy jeszcze to mówił, pojawił się obłok i osłonił ich. Kiedy wychodzili w obłoku, ogarnął ich lęk, a z obłoku rozległ się głos. On jest moim synem wybranym, jego słuchajcie. Potem odezwał się ten głos. Jezus został sam. Oni zaś zachowali milczenie i w tamtych dniach nikomu nic nie mówili o tym, co widzieli. Dzisiaj w tej Ewangelii odnajdujemy scenę, w której Chrystus jaśnieje nad ziemską światłością. Jest to boska światłość. I warto sobie przypomnieć, warto sobie uświadomić, zwłaszcza w święto Przemienienia Pańskiego, że Jezus jest nie tylko wybitnym człowiekiem, ale i prawdziwym Bogiem, że to w Nim Bóg najbardziej odsłonił samego siebie. Jeśli chcemy spotkać wyzwalającego nas Boga, to możemy to uczynić w jaśniejącym chwałą, boską chwałą Chrystusie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.